By nie ukradli? Źle zrobiłem wtedy?
To dobrze, nie będzie mnie tutaj już.
Źle zrobiłem? Powiedz, źle zrobiłem? Źle zrobiłem wtedy?
Raz
Ale odpowiedz tylko na pytanie. Ale odpowiedz tylko, ale odpowiedz na pytanie tylko.
I wczoraj też biłeś. O, widać, zobacz. Jest trochę czerwone widać.
Troszeczkę.
Źle zrobiłem wtedy?
On prowokuje, on mówi kubkiem.
Że schowałem? Jarek, źle zrobiłem, że schowałem?
Nie, no dobrze, ale nie przykrzykujcie się.
O.
Weź kubkiem go, żebym go pierdolnął kubkiem.
Bo ty zdolny do tego.
Tak robi.
Bo ty zdolny do tego.
Ale tu nie o to chodzi, no nie ma co tu się kłócić, no. Fakt.
Tyle czasu. Wczoraj byłeś zadowolony, że drugi raz lajta zrobiłem, bo po prostu naliczyli tyle.
Ja nie zadowolony, że kurwa popsułeś. Kto ci kazał leć do samochodu? Czy ja lazłem do ciebie do samochodu?
A ja twojego lazłem?
Żeby chciałem, to by dorobił kluczyk by dawno i kurwa otworzyłby i dawno popsuł.
Nie powiedziałeś, że zabierzesz mój samochód.
Ale ja nie durny leźć po samochodach i psuć. Nie durny ja ściągać kurwów.
No, jak mi...
Ile razy w lesie byłeś?
Tutaj nikogo nie było.
Ile razy ostatnio przyszedłeś?
O, w lesie.
Daj jeść! Można sałatki warzywnej? Można?
Bo ty nie możesz sałatki, bo to jest majonez tam.
Kurwa.
Majonez jest.
Dawali mnie, dawali mnie.
Pytaj się.
Dawali.
Śmietana.
Ja plakat wywieszę, kurwa, i poczytam sobie, co można, co nie. Jeść. Nie. Poczytać sobie.
Pomidory ze śmietaną. Też nie można.
Ze śmietany nie wiem, czy śmietany można.
To białko jest.
Dawali mnie w szpitalu, dawali. Dawali. Ja plakat gdzieś powiesimy, co można, co nie.
Mm.
Ja zaraz powieszę.
No i dobrze.
Już majora nie ma, wszystko usunęłem.
Co usunąłeś?
Cała ściana już pusta.
Aha.
Ja będę swoje wieszać tak.
Pozbywa się mnie i...
Ja będę swoje wieszać wszystko.
No właśnie, bo mnie będzie tutaj mnie. Starczy się męczyć.
No i dobrze. I właśnie, starczy mnie się męczyć. Starczy. Starczy męki z tobą mnie. Starczy.
Ale ty mówisz, że działał w czwartek jeszcze. Przecież jak ja przyszedł, to ty mówisz, że działał.
Podziałał, ale podziałał i przestał działać.
Ja wszyscy działał, to działał trochę.
Bo on się otworzył i zaczął dymić się.
No.
Te, jak rozrusznik i po prostu rozrusznik
Facet przyjechał, zmienił ten defibrillator w inny kluczyk. Zaczął działać, ale nie uruchamiam się. Nie uruchamiam się.
właśnie i się od razu nie uruchamia.
No.
Nie uruchamiam się.
Może coś w secyjku tam przewody są, że nie chce ruszyć się, albo te jest.
O. I już.
Ale ktoś oglądał w końcu?
Co?
Oglądał ktoś jakiś fachowiec?
Wiesz, co oglądał?
No.
Widziałeś tego ryżego sukę Pawełka?
Jakiś taki.
Z Kryszynka?
A, no.
Widziałeś?
Znaczy ja go nie widziałem. Znaczy ja go widziałem, no, jak wtedy, jak karetka była, tak.
No, widziałeś?
To Paweł z Warszawy, tak?
To on był. Przyjechał i jeszcze jeden chuj przyszedł taki, wiesz, że rok czasu, wiesz kim był?
Ale to nic.
Jest mechanikiem. Rok czasu. To wiesz co?
To rok to mało.
On zna się trochę. On powiedział, że...
Że co? Jak ja powiedziałem, mówię, Ryży mówi, stąd można dostać, przewody odkręcać wszystkie.
A dobra, ja nie chcę z tobą rozmawiać, przepraszam bardzo.
No.
Ja mówię, Ryży, Ryży, mówię, Ryży, mówię, bo ja na niego Ryży
Po dachach tam.
No.
nazywam.
To niech nagra, na szpilkach byli.
Ryży, Ryży, mówię, wiesz co, dam ci łopatę i od spodu lepiej chyba dostać rozrusznika, kurwa.
Specjalnie robią takie jajka, takie dziury na dachu.
A ja nie znam się, mnie nie pytaj.
Nie, ale ja znam, ja do Ryżego mówię.
No.
I mówię lepiej. No tak. A jakiś chuj podeszedł, podjechali pod bramę. Ja mechanik. Wyższy od ciebie. Może na majora trochę wyższy. Gojorka tego. I wiesz co? Ja mechanik. Nie będziesz bić? Nie. Daję 100 złotych.
No.
Aby zrobił. 100 złotych płacę.
No. Mhm.
Dużo.
No dużo, no.
Ja mówię, tak to się nie robi, panie. Chuj paznokci pogryza panu.
No. No.
Powiedziałem w oczy jemu. Chuj paznokci pogryza.
No.
Młotkiem trzeba stuknąć. Ja mówię, wiesz co? Młotkiem ciebie w łeb trzeba pierdolnąć dobrze. Ja przyniosę taki, kurwa, od węgla młotek, co się rozwija, takie duże bryły, jak pierdolę, to tu padniesz.
Hmm.
Wiesz, człowieku? Mówię, aby mi łapy z kieszeni, bo chuj paznokci pogryza. Wiesz o tym? I będzie śmiesznie, że bez paznokci będziesz mył.
Dowcipniś ty.
Wiesz, tak, bo tak się mówi. Wyjmij ręce z kieszeni, bo chuj z paznokci podgryza.
No.
Ej, kurwa. Postał, postał, zabrał się. Do widzenia panu. Ja mówię, do widzenia, człowieku. Kaszy więcej zjedz lepiej. Mówię, a nie będziesz, kurwa, tutaj...
No to co, w końcu co, będziesz, ale będziesz go naprawiał, czy będziesz go naprawiał, czy będziesz kupował?
Nie działa. Co? Nie wiem, czy będę. Nie. Ja już nie chcę żyć. Ja nie chcę żyć.
Czy nowy kupować? A co to ma życie, to sam?
A nie chcę żyć. Chcę, żeby odejść całkowicie do ziemi. Nie do ziemi, ale na chrust, spalić, żeby mnie spaliliście i wszystko.
A niech spali się nikt na chruście, bo zakaz jest palenia ognisk.
No tak. Chcę. Chcę. I będę pić mleko. Pojadę, jeszcze kupię mleka. Czy więcej będę pić i koniec.
Ale to nie wolno to.
O.
I co, i potem znowu będziesz dzwonił, kurde.
Nie, nie będę dzwonić. Nie będę dzwonić. Chcę zasnąć.
Dobra, Krzysiek, przestań.
Ja też się żałuję, że dzwoniłem wieczorem. Przepraszam ciebie, że
Ale daj ty spokój mi tu, ja nie będę dał ręki na takie rzeczy. Co ty mi tutaj wyopowiadasz?
za wszystko.
Ty tutaj masz inne...
Chcę przeprosić.
Ty masz misję do zrobienia.
I koniec. O. I powiem, chcę się wykończyć się, żeby wy mieli wszyscy lżej i tak dalej. Od majora
Ale samochód to nie jest koniec świata, Krzysiek.
aż dla mnie koniec świata. Skończyło się dla mnie.
Samochód przez samochód?
Tak, tak, tak,
A co samochód? Toż nowy będziesz miał. Kupisz drugi.
tak.
To jest rzecz, Krzysiek, to jest rzecz, tylko rzecz. Tu nie ma czego ryczeć.
Wiesz, jak ja przywiązany był do niego?
A do Asterki, bo drugiej tamtej, pamiętasz?
Wiesz.
Pamiętasz tamtą Asterkę?
Też płakałem, też płakałem.
I jak kupiłeś tą, to co było? Była radość? Czego płakać? Nie ma tu co płakać, bo to nie ma sensu.
Była radość czy nie? Jak kupiłeś drugi? Była radość czy nie było radości? Mów. Proszę odpowiedzieć mi na pytanie. Kupisz drugi samochód i będzie po płaczu. Kurde, czego tutaj płakać? Za samochodem? To nie człowiek. To nie człowiek.
Wiesz, jak się przyzwyczaisz się człowiek do twojej rzeczy, wiesz.
Ale będziesz miał drugi. Weź, zbierałeś. <coughs> 2 dni zbierałeś. Będziesz miał drugi samochód. Po co to? Lepszy. Wybierzesz sobie taki, jaki będziesz...
Podjedziemy telefon, zobaczymy, czy tu na śrocie stoi, który ja wybrał, czy stoi samochód.
No. No to kurde, jak wypłacą ci pieniądze, a ekspresowo wypłacałeś?
To nie na mój kanał szło, na majora.
No to major ci da pieniądze, te co zbierałeś.
Chuja da.
Ekspresowo musi być.
Chuja da.
Musi dać, no sam zbierałeś.
Chuja da. Chuja da.
Trzeba to policzyć, normalnie usiąść, porozmawiać. Jak ekspresowo wypłacałeś, to pieniądze powinny dzisiaj być nawet chyba, albo najpóźniej jutro.
Chuja da. Chuja da. Chuja da.
Najpóźniej dziś albo jutro pieniądze.
Chuja da.
Da, musi dać, no. To takiego wała nie zrobi, to przed całym światem.
On nie raz robił łała. Już jak dawno powinien mieć Opel. I na jego kanał był raz nagrywany. Pamiętasz?
A kurde, ja nie pamiętam kiedy to było.
Pamiętasz dobrze?
Było? Ale dawno temu?
Tak, było. Było. I ludzie pamiętają. I chuja oddał. Tak.
No.
I chuja oddał. Halo. Cześć. Słucham?
A ty, major, wypłacaliście na ekspresowo ten przelew?
No starszy.
Tak.
No to dzisiaj pieniądze powinny być.
Dzisiaj nie. Jutro albo pojutrze. 2-3 dni.
Ja jestem starszy człowiek.
No to jutro.
Bo SMS przyjdzie, bo z banku mają numer konta.
A co? Mój dom, moje wszystko.
SMS.
No.
Majora dom, to będzie majora.
O.
No dobra.
A ty nie...
Do widzenia, chuju stary.
Na co ty te telefony odbierasz? Po co ty się ty męczysz z tymi telefonami?
Właśnie. Potrzebny. Panie Krzysztofie, mam do pana pracę. Żeby pan nie był zły, pan się zapłacę dla pana 10 zł, czy pan mi sklei buta.
No, to ten...
Skleję.
Na kamerze to jest, to patrz, jak się nie podejmiesz.
O właśnie.
Jak się nie
Skleję.
A ja od razu zapłacę.
podejmiesz, to...
Nie chcę. Nie chcę, za darmo skleję.
O, a to moje też pokleisz za darmo?
<laughs> Och, no, przynoś,
Tak.
To czekaj, ja ogłoszenie postawię.
ile masz? O właśnie.
Szef z darmo robi.
Dobra.
Nie.
O, i to jest człowiek.
O, a ja chcę dać po prostu nie na mleko, tylko na wodę ze źródła.
Świeżą wodę ze źródła i chcę, żebyś po prostu mi, chcę 10 zł dać, żebyś mi buty po prostu skleił. Czy pan jest ciepło?
One wyschną.
Postaw tu.
Co?
Buty.
One wyschną. Teraz będziesz kleił?
O kurde, to trzeba ten napisać zakład szewski.
Zaraz.
Zakład szewski darmowy. Bo on darmo robi.
O, a ja od razu mogę zapłacić od razu?
Dziękuję.
O.
A czemu pan nie chce?
Bo ja za darmo dla ciebie robię.
A czemu? A ty mnie ten kolacho bił?
Przepraszam bardzo.
Co, bo da się skleić?
Pewnie, że.
Zaraz ja zobaczę. Ten but dobry?
Ten tak, tylko jeden jest.
Da się radę. Czemu nie? Da się radę.
No, to narzędzia dawaj.
Bo dobry te, bo dobrze chodzić w nich,
Da się radę.
No.
w tych.
One mają takie jakieś kolce, no.
Da się radę. Da się radę. Ten może zabierać sobie.
Nie ma poślizgu.
Już nie przyjmuję do naprawy tego.
A klucza znów zabrałeś. A wczoraj lajta robiliśmy. O, dałeś, godziliśmy się.
Pojedziemy na złom, na szrot. Zobaczyć samochodu?
Czy ten jest?
Tak. Bo ja tego Opla brać nie będę.
Czy...
No i
Nie.
Bo
pewnie.
Nie.
tamten lepszy jest.
Tamten lepszy.
I tam, o, za 2 dni będzie pieniądze, to za 2 dni kupisz. Czego i tu nie ma co ryczeć nawet. Za samochodem.
On zamówiony. A ja rozmawiałem, że trzeba węgiel.
O, będzie poważna. Trudne będzie, nie?
Nie.
Łatwo?
Nie, się zaleje.
Nie, nie trudne.
Tak.
Nie trudne.
No.
Dla mnie nie ma nic trudnego.
A całe te przydusisz.
Jak mój tatuś świętej pamięci i mój wujek o takie buty o ze skóry
No.
Bo dobre, że one
robił. Wiesz?
No.
dobrze się wychodzi w nich?
Takie buty robił. I jeszcze robił, wiesz jakie?
Wygodne są.
No.
Wojskowe takie.
A ja byłem w tym.
Wiesz?
<clears throat> A ja byłem, słuchaj, w muzeum i
Wiesz?
Ja widziałem, a ty zbierał tym.
tam. No.
Części zbierał.
No, do Astry.
I co <laughs> A co znalazł?
<laughs> Część, ja szukał części do Astry. A co drobiazgi to wiesz.
Ja wiem, kapsle.
A gdzie byłeś?
Byłem w Augustowie nad tym. A ty oglądałeś ten film nad
Tak, ja widziałem właśnie ten film.
No.
Augustowie, no. Tam na plaży takim wykrywaczem. No można chodzić, nie? To co tam znalazł? Gwoździ więcej znalazł. Przywieźć ci gwoździ? Worek?
<laughs>
Nie?
Gwoździ worek do prostowania.
O kurde.
Będziesz miał gwoździ do różne rozmiary. Jakie chcesz. Takie, takie, takie. Różne.
To co, ktoś Ale przepraszam bardzo, ktoś zakopał
Przyrdzewiałe trochę tylko.
O, weźmiemy ten.
gwoździe?
Ludzie różne rzeczy.
Będziemy prostować.
No, będziesz gwoździe będziesz prostował. Drugi zawód. Zajęcia ile? Buty klejenie, gwoździ prostowanie.
Kurde.
Ja to zrobię.
A tutaj nikogo nie było, ci mówię.
Ja to zrobię. Zaraz przyniosę klej, mudaprem, papier ścierny się.
No. Przynieś, kurde, ten do mierzenia.
Co?
Przynieś do mierzenia.
O właśnie.
Ja po to tu przyszedł.
Ja komputer wszystko pochowałem.
A.
Temu ja lajta, ja powiedziałem, to jest nagrane, że po prostu temu chcę na niego pomóc, dla
Trzeba jeszcze wziąć co?
No to dobrze, bo tyle ja mówię, dla Krzyśka nie ma co płakać, nowy samochód będzie.
Krzyśka. Właśnie, dlatego o,
Wiem, co.
No.
2 dni, w 2 dni i po prostu
To idź pokleja. A i ten trzeba podkładkę chyba przykleić, co? Do tego, co?
No i jest robota.
Dobra.
No, jaki zadowolony.
Wiem.
No, major kłócili się, krzyczał cały te, a kurwa dał wreszcie wiernie robotę.
Siedząca. Wy tak się kłócili, że wam głosy pochrypli. Ty też zachrypnięty.
No kurwa krzyczeli wczoraj, kurwa, kłócili się, przychodził, szarpał mnie, cały te. Prawie bili się, ja nie chciałem się bić z sobą, a ty mnie uderzyłeś.
O, o.
To przeproś mnie teraz.
No ty przeproś mnie.
Bo ja nigdzie tak nie pójdę, bo ja nie jestem żadnym konfidentem, nigdy w życiu nie byłem. I po prostu, to przeproś. Proszę przeprosić mnie.
Proszę przeprosić Astrę.
Ja nie zrobiłem nic.
<laughs> Astrę.
On się spalił, kurwa.
Proszę przeprosić Astrę.
Astrę. No przeproś Astrę.
No ja przepraszam, no, Astrę.
To i ją ucałuj.
O!
Ja nie będę żałował, bo ona brudna jest.
Jak ona na żyletki idzie, to już teraz nie trzeba co całować, trzeba ją chować do grobu.
Tak. <laughs>
Ją Astrę trzeba chować, a zaraz będzie...
Powiedzieli?
A jaki kolor? Zdradzisz? Kolor.
Zielony.
Też zielony.
Ciemny.
Ciemnozielony.
Ciemniejszy niż ten?
Ciemniejszy.
Ciemny.
O kurwa, ty lubisz zielony.
Ciemniejszy.
Passat.
No to za 2 dni trzeba będzie jechać i brać, kurwa, no. Może jutro przyjdą, nie, Major?
Ale trzeba pojechać dzisiaj, czy jeszcze stoi, bo zadzwonili, ktoś zadzwonił, że...
Bo oni powiedzieli, że po prostu oni mogą przyjechać, zabrać, wziąć lewetę. Oni wezmą lewetę i po prostu ściągną ten samochód, pójdzie na złom, zapłacą 500 zł za ten samochód, a się dopłaci.
No. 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 Tamten będzie, dołoży się do tamtego.
Tak.
No to dobrze, bardzo dobrze. I tak trzeba zrobić.
Właśnie ja jestem szef, o tym jest film nagrany.
No, a ja widziałem chyba. Jak
Właśnie
Dobra.
wychodziliście.
jest Passat.
To idź po te.
Kawałek.
Weź. No to będzie drugi film. Krzysztof naprawia.
Bo długi. <laughs>
O 15 proszę zgłosić się po odbiór.
No będzie pocięty. O 15.
Dobrze, ja pierwszy muszę kurczaka, a ja tego wyjmę, a ja ci...
A ty kurczaka gotowałeś? Czy nie?
Co?
Tego kurczaka gotowałeś?
Nie, łódko jest. Można...
Co?
Już dawno zjedzony ten, co my kupowali.
A, tak?
Tak.
Ale gotowałeś, tak?
No.
No i dobrze.
Ja też kawałek spróbował.
Hmm? A ty nie masz cukrzycy. To czemu ty gotowane jesz?
A wiadomo? Wiadomo? Zobacz, jaki chudy.
Zaraz będzie mierzyć. Zaraz tobie zmierzymy.
Dobrze.
O, mierzymy we trzech. Igieł zabraknie.
To idź.
Przynieś no, a ja nie wiem, gdzie leży ta nowa.
A tamty, słyszysz? On wędzony w opakowaniu, oni patrz, drzewa nie ma.
No widziałem, no. A gdzie to drzewo tam?
Tam jest i tutaj.
A no, no, no.
Szedłeś koło drzewa i nie widziałem.
A nie zwróciłem uwagi nawet, wiesz.
<laughs> Bo nie ma czasu.
No to co, trzeba iść po ten.
On nie ma na wszystko czasu.
Ja szukam złota na plaży.
O.
Jak znajdę
Nie, chyba pociągu złotego.
Monety.
skrzynię, o, pociąg złoty, a to nie tutaj szukam, bo to nie na plaży.
O właśnie. A to trzeba w góry jechać chyba.
W górach, no.
Pojedziemy w góry. Będzie samochód, pojedziemy w góry. Będziemy szukać.
No, Krzysiek będzie szukał, on wyniucha szybciej.
Nie wiem, czy Opel ten czarny brać, czy co, jak radzisz? Jak radzicie?
Ja nie wiem, który lepszy, który sprawniejszy.
Nie ten Opla tego nie bierz, bo on na N-kach jest N, A ten Passat. On. Duża cała ta jest.
Bagażnik.
A.
Bagażnik, kurwa, wiesz ile to nas dwóch by on schował i kurwa wywiózłby do lasu jeszcze.
Tak?
Trzeba uważać.
To dlatego on chce kupić taki, żeby mnie za mierzenie cukru wywiezie, a ciebie nie wiem, <laughs> za niszczenie samochodów i wywiezie nas dwóch.
Zbieranie butelek.
Za zabieranie butelek z mlekiem. O, właśnie.
Do lasu będziesz zbierać butelki.
<clears throat> O, dobra.
Worki dam i będziesz swoje butelki zbierać.
To chodź, idziemy po ten, weź klej, ja wezmę ten. Zaraz tobie zmierzymy, zobaczymy, co ty taki bohater. Ile ty cukru ty masz w cukrze.
Ja mam dobry.
Ile cukru masz w cukrze. No, idziemy.
100%.
100%.
To ten.